Cześć, ja jestem cydi i witam was w kolejnym odcinku z gry Little Inferno, bo w odcinku przedostatnim zaczniemy sobie od kawy. Smaczna jak zawsze. No i zabieramy się za przedostatnią stronę naszego katalogu właśnie. Zbliżamy się do końca, aczkolwiek tutaj na końcu już będzie bardzo ciężko, bo będziemy musieli łączyć kombinacje, no łącząc te wszystkie sześć czy potem siedem stron, które mamy. Potężne wąsy! Nie ma nic bardziej męskiego niż dobrze wyglądające wąsy. Jakie one <laughs> mają, mogą tutaj mieć specjalne efekty. Są takie niesamowicie ciężkie. Stara pułapka na niedźwiedzie. Wygląda super na podłodze twojego domku do polowań. No to raczej zrozumiałe, w jaki sposób działa. Dynamit Daisy. Tylko odważnie mogą poskromić tą ognistą piękność. No dynamit jak dynamit pewnie będzie mocno wybuchać. No ta, ta, ta rzecz mnie ciekawi. Piłka sportowa. Wyjdź i porzucaj sobie tą starą z świńskiej skóry atletyczną kopaną worko piłką. Co to jest w sumie słodkie, że piłka jest połączona z różnych jakby kilku. Szklane karty. Możesz nimi potasować, ale to one potasują ciebie albo potną po prostu ciebie. I miejsc więcej nie mamy, ale tutaj ta piła mechaniczna będzie fajną rzeczą z pewnością. Wąsy wielkie. Wyglądają całkiem na razie zwyczajnie. Jeśli wrzuci się je do pułapki na niedźwiedzie, nic się nie stanie. Ale fajnie byłoby położyć to po prostu pułapkę na ziemi, otworzyć ją i zobaczyć, co się stanie, jeśli potem coś na nią spadnie. Niech tylko nie zacznie się od razu tutaj palić. Więc dynamit w środek. Coś tak średnio ta pułapka na niedźwiedzie, muszę powiedzieć, działa. No bo, bo właśnie nie działa. Piłka się jak powinna odbija. I wysadza wszystko dookoła. A wąsy przetrwają, wąsy przetrwają wszystko. Szklane karty. I co z nimi mogę zrobić? No pewnie się rozbiją, co innego miałoby się stać z nimi. No niech będzie. No i od kogo tutaj list mamy? O, od Miss Nancy oczywiście, no bo... No, no, och. Małe Inferno było stworzone, aby być ciepłą i bezpieczną zabawką. Jak wiemy, nie zawsze taka bezpieczna to zabawka jest, ale ciepła z pewnością. Dla graczy w każdym wieku. Proszę odnieść się do swojej zabawnej z informacjami paczki po listę bezpiecznych porad dotyczących bezpieczeństwa, zawierających ogień nie jest do używania na zewnątrz twojego małego inferno kominka.
To byłoby niebezpieczne i byłoby to naruszeniem praw autorskich. Love, Miss Nancy. No weźmy od razu ten twój list, niestety. No, takie bezpieczne jak się okazało poprzednim razem to nie jest. Szczególnie gdy przez przypadek dojdzie do nas jakaś dziwna mysz w paczce. Wtedy może się to źle skończyć, ale chodźmy dalej robić zakupy. To na pewno jest bezpieczne w stu procentach. Wyrzutnia łańcuchowych wiertł. Dla najlepszych rezultatów celuj z daleka od twarzy lub delikatnych miejsc. Ciekawe jak to będzie działać, no bo to będzie po prostu albo cięło różne rzeczy, albo strzelało po tym jak się to podpali. Zobaczymy. Trofeum męskie. Jeśli jest jedna rzecz, której, którą mężczyźni lubią, to mięśnie innych mężczyzn. Ręka drwala, wyrzeźbiona za pomocą tej, tego samego topora, który usunął realną rękę. Spray z męskim smrodem, wydobyty z pach tylko tych najbardziej męskich strażaków i drwali. Dlaczego ktokolwiek chciałby to kupić? Growy krzak ze twojej ulubionej gry wideo i w twoim domu. No przetestujmy to wszystko. Zanim jeszcze pozostałe rzeczy spalimy, czy to będzie... Aha! Jeśli coś tnie, to od razu to podpala i zieje ogniem. Co się stanie, jeśli... Wystarczy, że to... No, jest to miotacz ognia, piła łańcuchowa i zarazem też, no takie wielkie wiertło. Mogę ciąć podłogę? Nie mogę, to się zaczyna palić. Ciekawa na pewno broń, znaczy broń, <laughs> niekoniecznie broń, znaczy no, no właśnie całkiem koniecznie broń. Skąd te tutaj jakieś dziwne myszy do nas dotarły? Nie jestem pewny. Tutaj, no zaczyna to sprayować tym smrodem. Nie wiem, do czego miałbym to wykorzystać. Pewnie no niszczy to przedmioty, tak samo jak reszta tego typu rzeczy. To co zostanie tym dymem pokryte, tym smrodem, tak zostaje, no potem się niszczy, zaczyna rozpadać. Drzewko mnie bardzo ciekawi. Wylatują kaczki i mogę je rozwalać. Nie mogłem tego na tablecie robić, teraz mogę to robić. I jako że nie mogłem tego na tablecie robić, a teraz mogę to robić, no to myślę, jest całkiem oczywiste, co należy zrobić w tym momencie. A niestety trzeba tylko jeszcze czekać. Zdążę, zdążę, zdążę? Nie, o, udało się, udało się. Sezon na kaczki, kombinacja, fajnie, fajnie. No i zabieramy się za kolejny zestaw przedmiotów. Męska golarka. Przychodzi razem w zestawie z grubymi, błyszczącymi włosami już w jej ząbkach pozostałymi. No super. Okej. To na pewno będzie bezpieczna rzecz również. Niestabilne rozporządzenie. Cały czas miga nawet po tych wszystkich latach.
Lalka akcji niskiej samooceny. Siedzi w rogu każdego baru i każdej imprezy braterskiej, męskiej. Hej! Paczka fajek znaleziona w złotej erze kina i twoim lokalnym przystanku autobusowym. Prawna teczka. Świetna, aby znajdować przyjaciół i wpływać na ludzi. Nie mamy miejsca dalej cały czas. No mam nadzieję, że te przedmioty cały czas będą przydatne, bo oczywiście no spowalniają mnie całkiem mocno. Więc maszynka działa, nie da się jej wyłączyć, więc też ciężko, żeby ona tutaj nie wpadła w ten ogień, bo stara się za wszelką cenę to zrobić. No i tyle jej było. Proszę cię bardzo. Poczekajmy na resztę, w międzyczasie mamy kolejny list. Uuu, jesteś takim dobrym klientem. Jest tylko jeden katalog, który ci został. Lecą one bardzo szybko. Ale co się dzieje później, co się stanie później? Czy dobrze się bawiłeś? Mmm, oui. Love Miss Nancy. No, no, no się kończy wszystko niedługo. A więc ja, póki to leci, ten ostatni przedmiot, no to zobaczmy, co fajki zrobią. To, co można było się spodziewać. A nawet więcej. I ostatnią stronę, zamrażająca bomba, czyli taka odwrotna atomówka troszeczkę. Zamień każde lato w białą zimową krainę czarów. Proteinowy proszek dla najlepszych rezultatów zalecane jest, żeby go tutaj konsumować razem z tuzinem surowych jajek i paczką bekonu. To musi być niezwykle smaczne. Nie. Co dalej mamy? Soniczny boombox. Prawdziwi mężczyźni używają tylko subwoofera. I prawie ostatni przedmiot. Książka ciemności. To będzie ciekawe. Mogę to kupić? Ona tak po prostu wygląda mrocznie, no to zacznę sobie od niej. Przynosi plagę na wszystkich, którzy ją posiadali. Na, na, sprzedajemy ją dzisiaj, na wyprzedaży dzisiaj, co? Nie, Mo- może jednak sobie odpuszczę? Ech. Wąsaty jeździec, tak niedziela, niedziela, niedziela. Nie wiem, czy ja chcę tą książkę kupować, szczerze mówiąc, bo ja się obawiam, że mogłoby się to skończyć tragicznie dla nas troszeczkę. Weźmy tą walizkę, ale jednak no ciężko nie sprawdzić, tak? Ciekawość jednak przezwycięża nawet nad możliwością śmierci i nad takim ostrzeżeniem. Więc tutaj weźmy tą zamrażającą atomówkę. Można sprawdzić, czy będzie jakieś połączenie, gdy zamrażającą atomówkę połączymy z normalną atomówką. Przekonajmy się już teraz. Mam tych znaczków jeszcze trochę.
Nic się nie stało. No cóż, teraz niestety musimy trochę poczekać, aż te przedmioty do nas dolecą, więc jest to idealna okazja, żeby sprawdzić sobie kombinację, której jest teraz bardzo dużo. Dywan z niedźwiedziej skóry. No to mamy jakiegoś niedźwiadka tutaj, mamy niedźwiadka, mamy tutaj dywan, niestety musimy tutaj zostawić coś, żeby się zmieściło. Mm, kupiłem niedźwiedzie, kupiłem, tak? I tutaj pułapka na niedźwiedzie. I wszystko się zmieści. Fajerwerki. Co z tej strony przypomina fajerwerki? Dynamit? W sumie nie wiem. Fajki? Jako fajerwerki? Czy tutaj ta bomba cała? No jest kilka rzeczy, które mogłyby pasować, więc zacznijmy sobie tutaj właśnie od niedźwiadka i pułapki na niedźwiedzie, bo to z pewnością będzie odpowiednia. Pułapki nie za bardzo działającej, odpowiednia wiadomo kombinacja. A to jeszcze niech zostanie, zawsze to może później na jakąś kombinację się przyda. Kolejny list na, te, na temat pogody. Pada śnieg od wielu, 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 wielu dni. Tak długo jak ktokolwiek może spamiętać. Lub może po prostu nasze wspomnienia, nasza pamięć robi się bardzo zadymiona. Hi, hi, hi. Jutrzejsza prognoza. Coś, czego nie mogliśmy zobaczyć przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas. Słońce. Wyjdzie. Ale czy wzejdzie na górę? Czy po prostu się ustawi? Mmm, oczy mnie od tego bolą. Nadaje z balona pogodowego, z nad e, stosów dymu, słupów dymu z nad miasta. Gość od pogody. Boombox. Jeszcze zabieramy się dalej. Fajerwerki nie jestem pewny. Tutaj obracające się ostrza. No to wiadomo, no to wiadomo, że jedną z tych rzeczy. Drogo to kosztuje, chociaż nie, nie tak strasznie. No właśnie, to będą te ostrza z pewnością. Czyli... Mm, no ta śmieszna piło... Miotacz ognia z wiertłami, którym rzuca i robi wszystko. E, kręcące się ostrza, tak? No raczej nie chodzi o miecz, chyba że coś związanego z kręceniem, tak? Ale nie wiem, co by takiego miało to być. Więc e, timber, drewno i pokerowa ręka, pokerowa ręka, pokerowa ręka, pokerowa ręka. Możliwe, że to jest właśnie pokerowa ręka, nie, nie palcie się, nie palcie się. Uda się? Chyba udało mi się boomboxa uratować. Myślałem, że tam będzie skakał od razu. No pewnie jak muzyka zacznie grać, to zacznie szaleć tam.
Ten to tutaj jak już chciałby jechać. No mieliśmy tam pokazane go razem z tym autobusem wesołym. Zobaczymy, czy do czegoś będzie to przydatne. Właśnie tą piłę chcę zostawić sobie na koniec, bo ona od razu jak się ją zostawi, no to zaczyna robić szalone rzeczy. Tak ta książka zagłady, śmierci. Nie wiem, czy chcę sprawdzać w ogóle, co zrobi. Zobaczmy jeszcze kilka rzeczy. No wszystkie rzeczy związane z drewnem. Polowanie, polowanie. Też będzie dało się, myślę, wymyśleć coś z tym, więc weźmy sobie tutaj ten autobus przed Monster Truckiem. Zaraz ręka do nas przyleci, mamy tych znaczków trochę, ale nie chcę ich mar- marnować, bo później zapewne te ostatnie przedmioty będą kosztować nas bardzo, bardzo dużo. Więc coś takiego. I podpalam teraz wszystko. Co się stanie? Boombox zaczyna grać. Ale kombinacja żadna nie zrobiona, co ciekawe. Aż dziwne właśnie. I wszystko jest przez chwilę zatrute przez to, że tą książkę spaliliśmy. Pokerowa ręka. Aha, nie sprawdziłem chyba tej pokerowej ręki ostatecznie. Co ja sobie myślałem? Zobaczmy tak na szybko, czy Daisy tutaj i Kicia będą tworzyli śliczne fajerwerki. Czy to o nich chodzi, czy jednak niekoniecznie. Już sobie to przyspieszę, jako że chcę sprawdzić tylko tą pojedynczą kombinację. Pro... To nietrafione było? Proszę was. Dokładnie. Bardzo proste, zawsze znaczki są super, jak się zdobędzie. I teraz zobaczmy tą rękę po prostu i tutaj karty, co też jest naprawdę ogromna szansa, będzie naszą kolejną, kolejną kombinacją. Więc też od razu sobie to po prostu sprawdzę. Cztery karty, szklane i ręka drwala. Dokładnie, dokładnie. Kolejne trzy znaczki. Bardzo miła rzecz, no to jakoś specjalnie się nie paliło. Bardzo dużo tych rzeczy mamy. Niesamowicie dużo tych rzeczy mamy. Więc pisząc do dziewczyny, czy pisząca dziewczyna, czy coś takiego. No to tutaj jest ta dziewczyna cała. I telefon. Trzymaj, <laughs> nie chciałem tego zbić. Czy o to chodzi? O to dokładnie chodzi. Następnie cegła i moździerz. Cegła i moździerz, no bo coś musi być z tej strony. Czyżby? W takiej kolejności zacznijmy? Okej, po prostu. Też już od razu nazwa bardzo dobrze pokazywała, o co chodzi. Nuklearne golenie. No, myślę, kolejna rzecz w miarę, no taka, której można się prosto domyślić, czyli golarka i atomowa bomba, miniaturowa, ale działa cały czas całkiem, całkiem mocno.
<laughs> To się stało szybko, bo ta golarka po prostu od razu zaczyna szaleć, jak tylko się pojawia, jeszcze póki ją trzymam. Jest to chyba jedyny przedmiot, który się rusza, póki ją trzymam. Polowanie, polowanie, polowanie. No... Mm, nie jestem pewny tutaj co do tego. No przychodzi mi do głowy ta pułapka na niedźwiedzie jako jedyna rzecz z polowaniem tutaj pasująca. Raczej nie będzie chodziło o te kaczki w tym miejscu. Ale właśnie nie wiem, o co może chodzić. Polowanie. Dajmy wilka? Po prostu nie wiem. Gdy nie wiem, no to zaczynam brać wszystkie przedmioty. Polowanie na wiewiórki, na króliki, na niedźwiedzie. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, naprawdę. Co do tej kombinacji. O co z tą kombinacją może chodzić? Ty już się nie zmieścisz raczej. No raczej nie chodzi o to, żeby dać tą pułapkę i jakieś zwierzaki na to. Nie sądzę, ale nic mi innego nie, nie przychodzi co do tego polowania. Zobaczymy. Zwierzaki, misiu i spalmy to wszystko. Okej. Pułapka i, e, i drzewko. To było coś, czego najmniej się spodziewałem, ale udało się. Bardzo fajne drzewko, bardzo fajnie jest te kaszki zawsze łapać i pewnie z tym jeszcze kilka kombinacji będzie. E, więc, więc, więc... E, impreza dziewczyn, tak? Sorority, czyli no taka, no, no sorority, no to... Takie bractwo, tylko że siostr-, siostrstwo. Co? No na pewno chodzi o ciebie, dziewczyno. Tylko... Jak mam ci imprezę dać? To by było w sumie urocze, jakby chodziło o te mat- matrioszki. Raczej nie chodzi o tutaj babcię, ale o co innego może chodzić. Nie wiem. Nic mi więcej, wino? Raczej nie. Mogę zawsze wziąć tą walkirię czy coś, ale się zobaczy. Jeszcze kilka przedmiotów zakupię. No, pierwsze, o czym myślę, to matrioszka właśnie. I właśnie tamta dziewczyna. No, zobaczymy, czy to będzie działać. No coś tutaj, kwiatki, popcorn, nie. Te suplementy? Może? Nie sądzę. To balony? Jako impreza? Trochę? Nie. Boombox. Boombox. Po prostu ten boombox e, pasuje do reszty. Tak myślę, że jedyne, o co tu chodzi, to dać boomboxa i właśnie tą dziewczynę. Stoisz, stoisz tutaj. Poczekajmy. Znaczy właśnie nie, nie czekajmy. Sześć aż to kosztuje. Trzy balony. Boombox i... A jednak baloniki pasowały do tego, nie boombox. Ładnie.
Fajnie się komponuje. O, ogłuszenie, też kombinacja druga niechcący zdobyta. Tego się akurat nie spodziewałem. Więc głośny boom, no właśnie to co mówiłem, co chciałem mówić, że świetnie się komponuje Walkiria z boomboxem. I tak świetnie, że nawet kombinacja z tego wskoczyła. Łańcuchowy dym. No na pewno te fajki, tak, ale łańcuchy, mieliśmy jakieś łańcuchy wcześniej? Zabójcze nałogi. Zabójcze nałogi, zabójcze nałogi. No fajki już lecą do nas. Następnie mamy tu na pewno e, to wino całe. To wino całe. I co jeszcze, co jeszcze? No jedna rzecz, o której myślę, co zaraz weźmiemy, ale może jest coś innego. Co tu może być wielkim nałogiem? Zombiaki? No mam wrażenie, że twórcy gier są od tego akurat uzależnieni troszeczkę. Napoje gazowane? Raczej nie, raczej chodzi o kawę. Swoją drogą sobie wezmę łyka. A nawet dwa. Ach, mógłbym pić po prostu bez przerwy. Mm. Coś tu jeszcze pasuje? No, leki, tak, ale raczej leki to nie są zabójcze uzależnienia, chociaż może i są, ale, ale raczej nie będą tutaj pasować. Myślę, że kawa i wino i fajki to może być odpowiednia rzecz. Nie? Nic? Zupełnie nic? No to szkoda. Tutaj legalne jakby działania, czy opłaty, czy coś. No to z pewnością ta tutaj walizka z papierami. No i no i no i. Czyżby karta kredytowa do tego? Bank może? Raczej żadna z tych rzeczy, ale już jak widzę coś, co lekko się przypomina, to wolę wziąć sobie z ciekawości, żeby zobaczyć, czy zadziała. Tutaj nic takiego nie widzę. Chociaż, chociaż ten cały biznesmen. No i zobaczmy, karta kredytowa. Tutaj ten zawsze wkurzony szef, bank oraz walizka. Czy coś z tego będzie? Będzie. Walizka i karta kredytowa, czyli pierwsza myśl, była jak zwykle tą dobrą, ale dlaczego by nie przetestować kilku rzeczy od razu, gdy gra daje taką opcję. Więc wstrzyknięcie, wstrzyknięcie, wstrzyknięcie. No po prostu tutaj te proteiny i e, strzykawki z węża. Zobaczmy, jak to ze sobą zadziała. I czy zadziała i co się stanie. Dokładnie, dokładnie. Idzie całkiem sprawnie, ale no tak, tak zawsze jest, że większość kombinacji jest prosta, oczywista, ale na tych dwóch czy trzech ostatnich można się na dużo zaciąć, a jeszcze zostało nam dziesięć w sumie. Tańczące ostrze na przykład nie wiem. Rzeczy związane z drewnem, ze ścinaniem drewna? No, pierwsze co mi przychodzi do głowy to tutaj ta piła, ręka drwala i drzewko. No i zobaczmy, czy będzie to właśnie na tym polegało, czyli drwal ścinający piłą drzewo.
No, chyba nie jednak. Chyba nie jednak, niestety. Męskie rzeczy, męskie rzeczy. No, weźmy ten proszek, weźmy te fajki, ale raczej chodzi właśnie o tutaj e, golarkę, ten męski smród, smród właśnie i ta, te trofeum całe. No bo trzy, trzy rzeczy mają męskie w nazwie po prostu, więc tak by to pasowało. Aż nawet nie będę dorzucał tu rzeczy innych, bo wydaje się to tak oczywiste. No właśnie, tego się boję, bo ta maszynka od razu zaczyna skakać, szaleć i nie może się nigdy uspokoić, zepsute! Zepsute, ty niszczysz wszystko, co się tylko pojawi. Jak tu żyć? Jak tu cokolwiek robić? I teraz czekać muszę na te rzeczy. Chociaż te wąsy też by pas... I weźmy tego Monster Trucka w takim razie do tego zestawu. Więc jeszcze raz ja sobie tutaj te rzeczy różne ustawiam. Tylko że czekając na golarkę do samego końca i w sumie nie wiem, jak to zrobić, bo ona zaraz zaczyna wszystko niszczyć mi tutaj. No właśnie, no właśnie, no właśnie. Bodybuilder zdobyte. Nie to, co chciałem, ale kombinacja zawsze wpadła. Okej, męskie rzeczy, czyli no, to co próbowałem początkowo. Niestety nie wyszło, bo ta golarka wszystko niszczy. To jest okropne. Ale dzięki temu udałoby się niechcący inną kombinację zrobić, więc nie wyszło tak tragicznie. Szaleństwo drogowe. No, myśl moja jest taka, żeby wziąć pirata i żeby wziąć Monster Trucka. Chodź tu, piracie, chodź tu, Monster Trucku. No to szkoda, więc coś innego jest szaleństwem drogowym. Weźmy rower, weźmy w takim razie też ten autobus, pirata ponownie, Monster Trucka jeszcze raz, mimo że będziemy znowu musieli na niego wieki czekać. I dorzućmy troszeczkę wina do tego. I się przekonamy, czy o to chodzi. Dziwi mnie bardzo, że pirat drogowy to nie jest szaleństwo drogowe. E, może, może, może tutaj też węża dajmy do tej, e, tego zestawu. Może akurat to w czymś pomoże? Trzymaj węża. Rowerku, ty, ja wiem, chcesz do tego ognia już lecieć. Czemu wy wszyscy w stronę tego ognia lecicie? Nie mam pojęcia. Weźmy to wino. Tak ustawmy. Pułapka wężowa i Monster Truck na dodatek. Na pewno Monster Truck, tylko z czym? Aha, to trzy przedmioty używało, więc trzy pojazdy po prostu. Było to sto razy bardziej oczywiste niż to myślałem, ale po prostu nie zauważyłem wcześniej, że to jest kombo potrójne. Tutaj zchorowany. Schorowany, schorowany. Trzy rodzaje tabletek. Zobaczmy, co z tego będzie.
Niestety nic z tego nie będzie. Szkoda, szkoda, szkoda. Więc schorowany nam został zabójcze nałogi Chain Puffer, czyli łańcuchowy... Naprawdę? O to by chodziło? Że fajki i ta piła mechaniczna, łańcuchowa? No chyba tak, chyba tak. Jakoś nie skojarzyłem tego wcześniej, jeśli faktycznie to jest to. Piła do tego. No właśnie, no właśnie, po prostu. Taka oczywista rzecz. No i no i. Brakuje nam... Tutaj. No, obracające się ostrza. No, z pewnością chodzi o tą piłę całą, tak? Nie ma nic innego z tej strony, które by pasowało, ale co do tego? Nie mam pojęcia. Aha, sokowirówka. Mhm. Jestem prawie znowu pewny, że znów połączenie jest w miarę, w miarę oczywiste. Jeden, tutaj niestety aż trzy. No i piła, no i sokowirówka i po prostu kolejne, kolejna kombinacja wpadła. Więc tutaj drewniane rzeczy oraz zabójcze nałogi oraz schorowane. Wszystko to jest potrójne. Ale o co chodzi z tymi zabójczymi uzależnieniami? No bo ja jestem prawie pewny, że dwie rzeczy to będzie właśnie wino i fajki, tak? Tylko co dalej? Jeśli nie są to proteiny, nie jest to kawa, no nikt nie jest przecież uzależniony od dynamitowej Daisy. Chyba że ktoś jest, nie wiem, albo od sportu. Nie jest to raczej zabójcze. Od hazardu? No spróbujmy, no bo większość innych rzeczy sprawdzałem i... No to też jest takie typowe uzależnienie, tak hazard. Może, może, może o to chodzi. Te dwie rzeczy, no już prawie wszystkie znaczki stracone. Ale zawsze kilka dostajemy, gdy kombinację wykonamy, więc mam nadzieję, że tą kombinację teraz wykonamy właśnie. Proszę? Udało się, udało się. No niech będzie, niech będzie, że ten hazard tutaj pasuje. Mm, może być. No i schorowany. Schorowany z ostatnią stroną związane. Jest też coś innego, co mogę sprawdzić ze schorowanym. Bo właśnie ta książka powoduje, że wszystkie rzeczy zaczynają się niszczyć, tak? Rozpadać. Inne przedmioty, które powodują, że się zaczynamy rozpadać, że się inne rzeczy zaczynają rozpadać. Kilka takich było na pewno. Teraz niestety nie jestem pewny. Zombiak właśnie nic nie powodował, co jest dziwne. Ten tajemniczy, tajemnicze przyprawy też niszczyły wszystko. I z tego co pamiętam, to nie było sushi, które niszczyło, chociaż może też. Nie no, sushi też jest tutaj zepsute, ale te przyprawy na pewno również. I oczywiście ten leprechaun był pierwszą rzeczą, która zaczynała zarażać wszystko dookoła. Właśnie książka dopiero po tym, jak się spali, tak samo te przyprawy, no to leprechaun od razu tutaj zaraża wszystko dookoła. Po prostu. No i właśnie, książka sprawia, że wszystko, cała plansza jest zachorowana, trucizna jakaś się wylewa, kwas i deszcz kwaśny i różne złe rzeczy.
Ty jeszcze żyjesz. Pierwszy, który chorobę zaczął roznosić, a ostatni, który przeżył. No i właśnie, właśnie. Timber, timber. Co z tobą mam zrobić? No, rzeczy związane z tak jakby ścinaniem drzew, myślałbym. Więc to... No trofeum raczej nie. Ręka drwala. Myślę, że drzewko. Ale to wcześniej próbowałem i nie zadziałało, więc coś więcej. Pułapka na niedźwiedzie, bo w lesie. Tutaj jest to spray, który śmierdzi drwalem. No i więcej miejsca nie mamy. Mam nadzieję, że to zadziała. I to będzie chyba ostatnia rzecz. Jeśli zadziała. No już sobie przyspieszę to. No to... No już tu było blisko, tu też jest bardzo blisko, tu też jest bardzo blisko, a tu... Tu nie jest blisko. Więc to sobie weźmy. Powoli. Nie, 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 bo to zaraz wszystko się zniszczy. Szybko. Szybko. Nie, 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 nie chciałem. Nie chciałem. Niechcący to się... Udało się. Tak nie miało być. Tak nie miało być. Niechcący to się wrzuciło, bo chciałem co innego wziąć. No nie, no nie, nie.